Prezes nie musi w tym wszystkim wiedzieć, co się dzieje na drodze. Wszystko jest w porządku, idziemy dalej sprawy załatwiać.
Holdmar kooperuje z hutą od 20 lat. W tym okresie samochody Sławka przywiozły tutaj blisko 500 tysięcy ton żelastwa. Złom z Holdmaru zupełnie ginie wśród setek ton składowanych na tym placu.
Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Na ostatnią chwilę pan przyjechał. Jeszcze chwilę i by pan się nie rozładował.
Sam nie wiedziałem, czy zdążę, czy nie zdążę, ale jakoś tam się udało.
I dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję za szybki rozładunek, panie Ryszardzie.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Miłego.
Ostatni etap wizyty to tak zwane magnesowanie. Kontener jest oczyszczony ze stali co do grama.
Nareszcie się udało. Po wszelkich perypetiach, trudnościach odsapnąłem i czuję, jak schodzi ciśnienie. Nie tak jak z opony, ale ogólnie z nerwów. Wyobrażenie o pracy kierowcy są zupełnie inne. Pomyślałby ktoś, że to jest takie łatwe, tylko się wsiada i jedzie, a to nie jest tak do końca.